Jo, siemano, witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku z tej jakże zacnej, jakże dobrze zapowiadającej się areny, gdzie mamy trzy do jednego e, i rozpoczynamy, i rozpoczynamy kolejną potyczkę i na pewno w tle nie słyszycie, jak chodzę po folderach w Windowsie. Nie słyszycie. Nie słyszysz tych folderów. E, tak więc ten, lecimy z temacikiem. No tutaj wyszła taka niespodzianeczka. Miałem grać arenę na streamie, wchodzę do areny, patrzę, a tam jest ta arena. Zapomniałem o niej w ogóle, bo ostatnio tyle tych turniejów mam do komentowania, że nie mam czasu nawet kiedy zrobić prania.
Będę walczyć z honorem.
No a poza tym co tam u was? Jak tam mija sobota? Podobała wam się, podobała wam się zapowiedź dodatku? No pe e, w sumie to chyba powinienem coś wyrzucić z tej ręki, tak teraz patrzę. E, pewnie dzisiaj będzie też film, chociaż nagrałem przed chwilą film, ale okazało się, że miałem fake info i muszę nagrać go jeszcze raz. W związku z czym I'm not happy. Bo nagrałem taki piękny dwudziestominutowy monolog, że połowa osób po pięciu minutach pewnie by ustała, druga połowa po dziesięciu by wyszła, e, a nagrałem taki dwudziestominutowy monolog. No cóż, miałem niestety jakieś błędne informacje, nie wiem, gdzieś mi się ubzdurały jakieś informacje, które są nieprawdziwe. No i będę musiał to jeszcze raz nagrać, ale to nie jest problem. Lepiej nagrać dwa razy i zrobić to dobrze, niż nagrać raz i chujo, wujowo, tak? No w każdym razie zapowiedź dodatku dzisiaj była, a nie wczoraj, znaczy dzisiaj, dzisiaj, ale dla was wczoraj, e, lub w sumie przedwczoraj, jeżeli oglądacie to na przykład w niedzielę, a jeżeli oglądacie to w dwa tysiące siedemnastym, e, no to rok temu. E, to była zapowiedź dodatku z Old Godsami. Nie wiem, czy pamiętacie, bo to stare czasy w takim wypadku. E, w każdym razie, no witam was bardzo serdecznie na odcinku numer trzy, gra numer pięć. E, póki co widzimy, że nasz przeciwnik do demonów prędkości nie należy. Mamy bombera, którego nie zawahamy się użyć, więc niech gra. No nie, nie należy do demonów prędkości. Matko, czemu ja mam czkawkę? A w każdym razie sobie grzecznie poczekamy. Ech, niech pan Paladyn coś zrobi.
Ach, witaj.
No. Zdecydował się na bardzo odważny ruch, zagrał Murloka w drugiej turze bardzo dobrze. My zagramy Bombera. Zobaczymy. Nope, nope, nope. Ale dobrze, że w niego, a nie we mnie. Eee, nie. Graj. Arcane Missiles nie próbujemy. Co prawda, jeżeli on teraz zagra yy, Protektora Argentu, to będzie słabo. No ale cóż, Arcane Missiles też nie mają jakieś super tutaj szanse na zabicie. O, nawet bym, znaczy no trochę większą mają, ale no mimo wszystko.
Przestrzegaj zasad!
E, takie zagranie ze strony mojego szanownego przeciwnika. No dobrze. Niech ci siedzi.
Moja tura, no dzięki. Thanks for info. Chwilę, ile ja mam damage'u? Kurde, może by jego zabić. O, to jest plan. Um, myślę, że sobie na spokojnie po prostu zabijemy to, co zabić możemy. Wypadł Rubin, wpadł do kwasu. No i tyle. No nie mamy tutaj jakichś specjalnych opcji. Gramy na Paladyna, więc chcemy mu zabijać wszystkie kreatury. Może przestanę tak robić. Chcemy mu zabijać wszystkie kreatury oczywiście dlatego, żeby te kreatury buffa nie dostały. No mamy Arcane Missiles, więc kolejne potencjalne, potencjalnie fajne, zagra-, fajne zagranie. E, trochę za dużo tych speli dobrałem. Dobra, ten nie żyje. No to tego też zabiję. No i tutaj jest problem, no ten niby ma ten zmniejszony koszt, no ale jak widzicie, zagrać go nie mogę. No tak ja tego smoka nie lubię i tak go zagry-, zagrywam w szóstej turze jako po prostu sześć cztery. Tak więc nie w pięć, nie w dziewięć. Au. Głodny krab. Okej. Eteryczny arkanista. Niech będzie.
Ja to mam.
Weźmiemy sobie portal. Frost mnie jakoś nie jara. Trochę ryzykowne po raz kolejny, bo tutaj ten protektor Argentu ciągle chodzi mi po głowie. Jak rzuci na niego Blessing of Kings, to tragedii nie ma, bo i tak, no właśnie, no, protektor Argentu albo Coghammer. No i dlatego to zagranie było mm, troszkę ryzykowne. Lepiej może było być może go sfireballować. No ale stopdekował tego Coghammera, więc niech będzie, co zrobię. Co panie zrobisz? A chwilę, może najpierw rzućmy to. Pirat. Czy my chcemy zagrywać pirata w tej turze? Nie. Nie chcemy, bo zginie od broni, to bez sensu. Gdzieś tam na kolejną mamy Flame Strike'a. No nie ma tutaj really fucking awesome, kurde, situation.
Sprawiedliwość.
A powiedziałbym, że jest really fucking bad situation nawet. No, ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Spróbujmy zrobić tak, żeby mieć jakąś kreaturę na stole. Może w kolejnej jakiś trade'ik plus to, plus to. Brzmi zachęcająco. To wydaje się być dobrym kombem. Very, very, very awesome combo. No. Wiedziałem, że to się da otwierać, czy nie wiedziałem? Nie jestem pewien.
Pozwól mi się zastanowić.
To wiedziałem. Kurde, odkrywam nowe rzeczy na mapach, ale jestem cool. Jest sekrecik, być może to Noble Sacrifice. Możliwe. Pan Glut, okej.
Czekam na rozkazy.
Pan Glut i pan Token. Aha. Aha. Aha.
Mm, zabijmy. Wiemy, że to nie jest Avenge. Zabijmy tego.
Presto blasto!
No sprawdźmy. Mm, Noble Sacrifice. Okej.
Padnij!
Okidoki, no to Minimage się na coś przydał, ściągnął sekret. Dobry, dobry trade, cztery many za jeden, zawsze na propsie. No tutaj, tutaj top deck tego, tylko kamera w momencie, w którym on miał tego smoka pięć sześć, był trochę bolesny, jakby na to nie patrzeć. Bolesne jest też to, że on ma trzydzieści życia.
Zajumam to sobie.
On ma trzydzieści życia, a ja mam w deku same lipne kreatury.
Czekam na rozkaz.
To może być niefajne niestety. No, spoks. Spoxy Loxy.
Ja to mam.
Eee, weźmy sobie drugiego Flame Strike'a. I zrobimy sobie tak. A co? Mogę? Mogę. To let's do it. Ta spokojna muzyczka. Mm. No. Szkoda tylko, że ten przywoływacz ma trzy życia i ginie od broni, no ale cóż poradzę. Cóż poradzę, nic nie poradzę. No, come on. Jeszcze dobierze dwie karty za zero?
Osłony w górę, alarm czerwony.
Serio? O, ciekawe.
Czekam na rozkaz.
No to chyba Flame Strike w takim wypadku. Lips.
Osłony zawodzą.
No nie chcę tego zagrywać, żeby zginął od, od ataku. Nie chcę, no nie chcę. Nie wiem, czy ja mam jakiegoś pirata w deku. Chyba nie mam.
Wszyscy będą wypełniać me rozkazy.
Okej.
Moje oczy otwarte.
Okej.
Czekam na rozkaz.
No, bez niespodzianek. Okej. Żmij mony. No, niech będzie. Nie. I tutaj się pojawia problem, bo on teraz te kreatury może bardzo łatwo zabić. Eee, Boże, w sumie kuźwa nie pomyślałem, że on może zabić tym to.
Nikt nie pozna naszych tajemnic.
Eee, Okej. On może zabić mściwym kowalem to i wtedy broń ma plus dwa do ataku. Zresztą no ja mam tego Flame Strike'a, który też trochę nadrabia. No tempo, tempo, kurde ziutek. Tylko problem jest z tym, no tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, no ja tutaj nie mam late game'u, nie? No ja w dziesiątej turze zagrywam kreatury, kurde, po jeden, dwa many, nie? I weź tu bądź mądry. To zrób coś.
Sounds like a plan for me. No dobra, no teoretycznie... Teoretycznie gdzieś tam jesteśmy troszkę do przodu. On tam więcej karteczek ode mnie dobrał. Te Flame Strike'i trochę nadrobiły situation. A no tylko, że problem jest w tym, że nie wiem co dalej. No bo jak on teraz zagra coś dużego, no to nie wiem, czym ja to zabiję. No token jest do zabicia Hero Power, no problemo. Nakładanie rąk. Eee, raczej spoko. No co prawda dobierze teraz karty i ma trochę przewagę, jeżeli chodzi o to. No ale gdzieś mamy tego... Brońkę mu przymrozimy, mamy Flame Strike'a, jak się wysypie. No on ma teraz dwanaście kart, ja mam trzynaście w deku plus cztery, więc całkiem sporo do przodu jestem. Jak nie ma jakichś koksiurów, to będzie całkiem spoko. A jak ma, to będzie całkiem lipa. Eee, no. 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 No, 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 no.
Czuję krew. Nie na mojej warcie.
Okej, okej. Może być. Może być. Uuu. No i przewagę sobie zwiększyliśmy. Jemu zostało dziewięć kart, mi zostało, no trochę więcej, szesnaście. No tylko kwestia tego, żeby Deathwinga nie zagrał, prawda?
Podaj mi klucz łukowy.
O, kolejny. Kurde, dużo ma drawu, tak nie wiem, czy zwróciliście uwagę. Cwoniak jeden. Cwoniak jeden z dużą ilością drowu. Aha. No, a to tak swoją drogą o tym mówiłem. A, jakby się ktoś zastanawiał. Dobra, to se zagramy. To se zagramy. To sobie zabijemy, to sobie zabijemy za friko. A, to sobie zrobimy tak. No. I teraz takie modły powinienem zrobić. Nie mi konsekracji. Duplicate na tego nie jest jakąś super imbastyczną rzeczą, ale w tym momencie duplicate cieszy mnie na cokolwiek, więc może być i na tego taunta. I teraz co ziomek zabije? Tak, myślałem, że to zabije. A to taka niespodzianka, panie. No True Silvera to sobie nie poużywasz. Jolo! Jolo, proszę państwa. Lecimy z temacikiem. Konsekrat... Chociaż w sumie Consecrate jakoś super nie boli teraz nawet. Mam trzy kreatury z trójką życia, więc zabija mi tylko jeden, dwa i dwa, jeden. Więc przecież mam dwa, jeden istotę, żeby tego True Silvera nie miał jak użyć. Deathwing. Ja wam mówię, on ma Deathwinga w lewej, znaczy w ręce z lewej strony.
Czekam na rozkaz.
Hero Power. Ej, właśnie, to jest kurde dobre combo z Deathwingiem. Możecie zagrać tego w następnej turze Deathwinga i Hero Power. No dobra, no prawie trafiłem. Prawie trafiłem, tylko trochę misnąłem. Eee, policzmy. pięć, dziesięć, one off. One damage of little. Tu Silverka oczywiście mrozimy. Tutaj za piątala. Jeszcze się zastanawiam.
Śmiercią.
Eee,
Pokaż, co potrafisz.
zróbmy tak i graj.
Prawie nie mam kart.
No nie masz, no nie masz. To się zgadza, prawie kart nie masz.
Zwycięstwo jest twoje.
Podziękujmy ładnie. Doceniam to. Opla. Dobra, według moich obliczeń to pięć winów to jest max tym deckiem, więc jeszcze z jeden, dwie przegrane i do domu. Chyba że się mylę.
Medivh kontra Uther! Będę walczyć z honorem.
Niech rozpocznie się gra.
Będę walczyć honorem. No, myślę, że może być. O Boże, kolejny paladin. Kolejny paladin. No, niech będzie. Tragedii nie ma.
Tak sobie myślę.
Nie, <laughs> mi się wcale nie spieszy, stary. Myśl spokojnie. Take your time, take your time na luzie. Kurwa, mam déjà vu chyba. Nie, nie mam, teraz jestem kurde bogiem R N G. W poprzedniej grze byłem półbogiem.
Osłony w górę.
A czy my możemy zagrać tego? Myślę, że możemy. No zagrajmy. Znaczy takie zagranie trochę do bani, bo jak ma werbunek, bo jak ma buffa, to mi ten zginie, ale z drugiej strony zagranie Hero Power teraz Divine Shielda, zabicie go i zostanie bez stołu, takie trochę mizerne się wydaje. Ojej. Ojej. Ojej, powiedział M K L. Lolop. Pomyślmy. Hero Power w tego, kill tego i to. O. Brzmi jak lekki plan. Co on stracił? On stracił trzy karty, my dwie. To jesteśmy do przodu. Dobrze liczę? dwadzieścia osiem? dwadzieścia siedem. No to ten. Jesteśmy do przodu. Oh. Byliśmy do przodu. Byliśmy, przyjacielu. Przyjacielu, byliśmy do przodu, ale już nie jesteśmy.
No to masz problem.
Zagramy tak. Niby to też było spoko, to też było spoko, to też było spoko, wszystko było spoko. A, ale chcę mieć coś na stole dużego, tak? Bo tam już mam, więc na stole też chcę mieć. Aha. Leogr. Leogr, Leogr. No i ta Dingo... <clears throat> Ta Dingo zabił moją kreaturę, ale ta Dingo sam przy okazji zginął, więc jest póki co jeden za jeden. On jeszcze musi sobie z moją gladiatorką poradzić. Zobaczymy, czy da radę. Eee. Jakiś krab. Ma być. <laughs> On jeszcze nie wie. No już wie. Nie walczę czysto, rzucam flame strike'i. Łapka w górę za flame strike'a? Nie. Nie, to nie, no. Tylko pytam. Dobra, tutaj chcemy to wytradzić.
Nie walczę czysto!
E, chcemy to wytradzić, nie chcemy, żeby Paladyn miał jakieś karty. Mamy mecha, mamy pana rycerza, więc może być dobre combo. Taunt dwa trzy plus Divine Shield zawsze jest na pełnym propsie. It is PewDiePie! Nie, nie piłem nic. No już daj spokój z tym piciem. Znaczy weź, kopie. Jak już chcesz napisać komentarz, to napisz jakiś fajny, a nie o tym, o co ty brałeś, <laughs> co ty brałeś, o, na tym odcinku się znowu jakbyś był najebany.
Czasem ludzie mają dobry humor. Nie wiem, czy ty też tak masz, ale ja tak mam. Że czasem mam dobry humor, to się na przykład wydurniam i zachowuję, jakbym był yy, jakimś rozszczepem genetycznym pomiędzy rzodkiewką a marchewką i małpą po części. No i tam.
Prawie.
No, dobra, już. Już, skończ te komentarze pisać, stary. You motherfucker! Zabiłeś mi tonta. Yy.
Za Dalara!
Czy ja właśnie sobie przegrałem grę przez to zagranie? Nie.
Zwycięstwo jest twoje.
Uf. Myślałem, że on się rozpadł i tak jakoś rzuciłem odruchowo tego Flame Strike'a. Zapomniałem, że trzeba go jeszcze spingować. My bad. Dobra, mam pięć jeden. No tak sobie pomyślałem, że trzy gry na odcinek to spoko, co prawda odcinek już trwa dziewiętnaście minut. Więc powinienem wedle swojej zasady poniżej dwudziestu, w okolicach dwudziestu skończyć, ale kurde, głupio mi wrzucać tylko dwie gry, więc ten... Eee, więc, więc... Więc, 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 więc... No.
Medivh kontra Valera!
Zachowaj
Więc nagram jeszcze jednego.
Rozpocznie się gra.
Co to jest? Tu, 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 tu.
Czuję krew.
No, okej. Jakieś bzdurne artykuły dostałem. Uczące wbijać rangi. Tylko problem, problem z tym artykułem jest tutaj napisane jakieś tam, jak szybko wbić rangę w Hearthstone'ie. <laughs> Problem z tym artykułem jest taki, że no poza tym deckiem jeszcze trzeba umieć grać. Nie tylko mieć dobry deck, w którym się wbije rangę, ale jeszcze trzeba umieć grać. Deck to sprawa drugorzędna, ale... Ale nie wiem, czy jest sens, żebym to powtarzał po raz czterysetny, więc zamilknę. Będę cichy jak Silent Assassin. Eee, no, spróbujmy. Nie, zużywam coina, bo gdzieś mi się tak zamarzyła ta gladiatorka. Tutaj. No nie ma poisona. No, a nie, dobra, nie ma. W ten sposób, okej. Haunted Creeper, no dobrze. No chyba tą gladiatoreczką sobie tutaj zag... O, Fireball. To sprawia, dodaje nowe możliwości. No co prawda mam taką rękę pod tytułem One card per turn. Przez następne trzy tury, no ale trudno się mówi. Trudno się mówi i wódkę pije się dalej.
Nie no, żartuję. Pamiętajcie, jeżeli ktoś namawia was do picia alkoholu, to jest złe. Nigdy nie pijcie alkoholu. Kombo. Kombo, nie kombo, problem. To jest pewne. No okej, mamy zagranie. Dzięki tej żmii many mamy zagranie w postaci I kill your motherfucker and put my motherfucker on the board. Co prawda on pem, pem, pem i pem. No ale co ja tutaj lepszego wymyślę? To może być greedem, sobie pomyśli, kurde, zagram teraz ogra.
Odpowiedz na światłości.
A no starszy krzyżowiec też w sumie może być. Nie wiem, sure. A nie będzie. And a can missile. Okej. Chociaż może lansą powinien. No, powinienem lansą, nie? Powinienem lansą go zabić, bo polimorf mimo wszystko jest lepszy, działa chociażby na e, Tyriona. Albo na Anubaraka, tak bardziej pod temat roga. Więc trochę misplay z tym polimorfem, gdzieś mi się mózg przyblokował. No naprawdę, ty parówczaku jeden. How you dare to draw that shit? Ej, ups. Ups, I'm Furiat again. Ale mamy na szczęście kreaturę w stealthie, której Furiat nie jest w stanie dotknąć. Co prawda jest w stanie dotknąć mojej twarzy i zadać mi pięć, pięć plaskaczy, ale nie jest w stanie mojej kreatury dotknąć. A ja o swoje kreatury dbam. Um, no, w tej sytuacji tak, kurde. Chociaż nie, jest dobrze. Jest dobrze, powiem wam. Już wam mówię dlaczego. Tylko dojdźmy do mojej tury. On ma coś za dziewięć na ręce, czy mi się wydaje? Jest dobrze, ponieważ robimy tak, robimy tak, zabijamy Furiata, zabijamy to. Tutaj on tym to i to przeżywa. Więc jest dobrze. Ale nie wiem, czy on nie ma jakiegoś Anubaraka faktycznie na ręce, albo jakiegoś Nefariana, Isery, czy czegoś, bo ten poison był bez sensu. Znaczy takie zagranie jest bez sensu, bo narażacie się na gluta. Jeżeli nie macie naprawdę jakiejś zajebistej dziewiątej tury, to bez sensu jest rzucać poisona turę wcześniej. No okej. Okay. Scary. A, okej. No to dwa na dziesięć bym powiedział. Kurde, ona ma tutaj takie błyskawice, nie wiem, czy widzieliście. Hmm. What we can do here?
Ja to mam.
Mm, mm, mm. Oops, I did it again. Czy ja chcę zaryzykować? trzy, jedenaście.
Ciekawe.
Co jest poza pyroblastem? Blizzard, którego nie rzucę i kukła, która mi nic nie daje. No zaryzykuję, co prawda prędzej sam umieram. Prędzej sam umieram w tym momencie niż, niż go zabijam. Bo najprawdopodobniej on rzuci, znaczy zaatakuje tym daggerę, a nie? O kurwa! Co za zagranie z tym, z tą, z tym baranem? Co on chce mnie bro, ten bronią mi zabić tego sześć cztery? No.
Ciekawe.
Może nie zauważy.
Musimy oczyścić słoneczną.
Ale miałem dobry call z tym, że ma coś za dziewięć na ręce. Miał? Szkoda, że o tym nie pomyślałem. Ale w sumie to i tak bym nic innego nie wymyślił. Nawet jakbym pomyślał o tym krakenie. Raczej bym nie wymyślił. Dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku, chyba że następną grę przegram, to go dokleję do tego i będzie półgodzinny tasiemiec. Ewentualnie po dwóch odciąłem i tą dokleiłem do następnego. W każdym razie, see ya!